Ile pieniędzy wydaliśmy nad polskim morzem poza sezonem? Tak miał brzmieć tytuł tego TikToka. Niestety oczywiście zapomniałam nagrywać, ale to nic, zmienimy to w takiego po prostu mini vloga. No i naszym pierwszym przystankiem była kawiarnia czy restauracja Weranda, z tego co dobrze pamiętam. Ja zamówiłam sobie szarlotkę na ciepło z lodami, a mój chłopak naleśnika z serem na słodko. Do tego herbata z cytryną. Co ciekawe, zdziwiło mnie, że herbata była już zaparzona wcześniej przez kogoś. To taki trochę dla mnie minus. No ale spróbujmy szarlotkę. Ja ogólnie jestem mega wymagająca, bo szarlotka to moje ulubione ciasto. Ogólnie było po pierwsze mega gorące, po drugie mega średnie. To jest już nasz apartament, a raczej pokój w hotelu. Naprawdę byłam mega zadowolona. Cena za dwie noce to około 300 parę złotych, musiałabym teraz sprawdzić, ale naprawdę pokój był całkiem spory, miał toaletkę, dużo szaf, ogromną łazienkę, do tego mini kuchnię z całkiem sporą lodówką, czajnikiem. A teraz rozkoszujcie się chwilą ciszy i spokoju nad morzem, a jeśli chcecie obejrzeć trochę więcej, to zapraszam na mojego YouTube'a. Pa! Pamiętaj, żeby zaobserwować.